Jesteśmy JOW Bezpartyjni, rozpoczynamy dzisiaj tak naprawdę kampanię. Kilka słów, jeżeli chodzi o nasz program, powie Paweł Zygmunt.
Nazywam się Paweł Zygmunt, reprezentuję JOW Bezpartyjnych na terenie województwa opolskiego, okręg 21. Chcemy wystartować jako organizacja społeczna, jako ruch obywatelski i zaistnieć w parlamencie tak naprawdę. Jeżeli chodzi o nasze podstawy działania, nasze korzenie i no po prostu to, co chcemy zaprezentować sobą. Chcemy skończyć z partiokracją przede wszystkim w naszym kraju. Nie chcemy, żeby społeczeństwo miało wybór między jedną, drugą czy trzecią partią. Chcemy, żebyśmy mogli siebie wybierać spośród siebie, spośród uczciwych, prostych ludzi, prawych. Chcielibyśmy, żeby trochę więcej niż 30% społeczeństwa chodziło do wyborów, bo 30% to jest oczywiście bardzo dużo. To są ludzie, którzy mają obywatelski obowiązek i wiedzą o tym, co robią, tak? Dlatego idą do wyborów, ale pozostała część społeczeństwa to jest 70%. Jeżeli skorzystamy z możliwości uczestnictwa w życiu politycznym i wyboru ludzi, którzy będą przez nas posłani, to mamy szansę na to, że ta scena polityczna się zmieni. Jeżeli chodzi o posłów, zapomnieliśmy jako naród o tym, że posłowie są to ludzie posłani przez okręgi wyborcze. Dlatego tak walczyliśmy o referendum i o to, żeby weszły jednomandatowe okręgi wyborcze większościowe w tej czystej, prostej formule. Niestety referendum ma bardzo słaby wynik, niemniej jednak większość głosów oddana poświadczyła o tym, że ludzie i społeczeństwo chcą tych JOW-ów, ci, którzy byli do referendum. Uważam, że każdy z nas powinien głosować w najbliższych wyborach na ludzi, którzy się wywodzą z jego otoczenia, na tych, których zna, na uczciwych, sprawiedliwych i na swoich sąsiadów, tak? Nie na osoby, które widzimy w telewizji, które od 89 roku siedzą w Sejmie, pracują w Sejmie, nie można powiedzieć, że siedzą, ale oni tylko zmieniają szyldy w tej chwili. Widzimy, jaka szopka, że tak to określę, tak, festiwal taki obietnic ma miejsce. Ludzie zmieniają jedną partię z drugiej i nie reprezentują nic nowego poza obietnicami. Chcemy, żeby do Sejmu dostali się ludzie lokalni, ludzie, którzy będą walczyli i będą reprezentowali lokalne społeczności i będą na rzecz tych społeczności pracowali.
To pytanie w takim razie, kto jest na Państwa listach wyborczych, bo rozumiem, że już one są utworzone.
Tak, na naszych listach znajdują się osoby, które są bezpartyjne, nie należały nigdy do żadnej partii politycznej. Może nie nigdy, tak, bo ktoś może mieć historię jakąś zamierzchłą, tak, odległą, gdzie mógł wystąpić, prawda? Natomiast porzucił, patrząc na to, co organizacja partyjna, do której należał, reprezentuje obecnie.
Niemniej jednak na dzień dzisiejszy nie mamy żadnej osoby, która by do jakiejkolwiek partii należała na liście. Są to ludzie z reguły społecznicy i działacze, którzy bez finansowania jakiegokolwiek działali na rzecz jednomandatowych okręgów wyborczych.